Dawno, dawno temu w śnieżnym miasteczku Gwiazdkowo mieszkał mały aniołek o imieniu Lumek. Był on bardzo ciekawski i uwielbiał zadawać pytania. Pewnego dnia dowiedział się, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a jego zadaniem będzie pomóc dzieciom zrozumieć ich prawdziwe znaczenie. Ale jak to zrobić? Zastanawiał się Lumek, siedząc na chmurce. Skoro ja sam jeszcze nie wiem wszystkiego. Na szczęście starszy anioł Gabriel dał mu tajemniczą mapę, na której narysowane były symbole świąt. Lumek miał je odnaleźć i dowiedzieć się, co oznaczają. Spotkanie z choinką Lumek rozpoczął swoją wędrówkę w lesie, gdzie stała pięknie przystrojona choinka. Jej gałązki uginały się pod ciężarem bombek i lampek. Dzień dobry, pani choinko. Dlaczego jesteś taka ważna w święta? Choinka roześmiała się. Bo jestem symbolem życia i nadziei. Zielone igły przypominają, że nawet w najzimniejszą zimę życie trwa. Ludzie ozdabiają mnie, by ich domy stały się radosne i pełne światła. Lumek kiwnął głową. A te lampki? To światło Chrystusa, które rozprasza ciemność, wyjaśniła choinka. Lumek podziękował i poleciał dalej. Na niebie zobaczył wielką, jasną gwiazdę. Gwiazdo betlejemska, co tutaj robisz? Lumku, jestem przewodnikiem. To ja poprowadziłam trzech króli do Jezusa. W święta przypominam ludziom, by zawsze szukali światła w swoim życiu. To piękne, zachwycił się Lumek i ruszył w stronę pobliskiego domku, skąd unosił się zapach pierniczków. W domku siedziała rodzina, dzieląc się opłatkiem. Lumek wszedł cichutko. Co robicie? Zapytał z ciekawością. Dzielimy się opłatkiem, powiedziała najmłodsza dziewczynka. To znak, że się kochamy, przebaczamy sobie i chcemy być razem. Lumek poczuł, jak jego serce napełnia się ciepłem. W kącie pokoju stała szopka. W żłóbku leżała figurka małego Jezuska. A to co? Zapytał. To szopka, wyjaśnił tata. Przypomina nam o tym, gdzie urodził się Jezus. W stajence, w ubogich warunkach, ale otoczony miłością. Lumek poczuł, że zaczyna rozumieć, czym są święta. Nagle w kącie pokoju zauważył zapalone świece. A co to za ogniki?
To symbol światła i nadziei, powiedziała mama. Świeca przypomina nam, że Jezus przyszedł, by rozświetlić nasze życie. Lumek zapamiętał te słowa i ruszył dalej. Gdy Lumek wyszedł z domu, usłyszał dźwięk dzwoneczków. Dlaczego dzwonicie? Zapytał. Aniołku, nasze dźwięki ogłaszają dobrą nowinę o narodzinach Jezusa, odpowiedziały dzwoneczki. Lumek zaczął tańczyć w rytm ich melodii, a śnieg wirujący wokół wyglądał jak tysiące małych gwiazdek. Następnie aniołek zobaczył czerwony kwiat rosnący w śniegu. Kim jesteś? Zapytał. Jestem poinsecją, czyli gwiazdą betlejemską. Moje czerwone liście symbolizują miłość i poświęcenie Jezusa dla ludzi. Lumek podziękował i poleciał do kolejnego miejsca na mapie. Na rynku w Gwiazdkowie ludzie rozdawali sobie prezenty. Dlaczego to robicie? Zapytał Lumek. Bo chcemy okazać miłość i troskę, odpowiedziała starsza pani, wręczając paczkę dziecku. To także nawiązanie do darów, jakie trzej królowie przynieśli Jezusowi. Lumek poczuł, że sam chciałby coś podarować innym. Wieczorem Lumek usiadł na chmurce i wypatrywał pierwszej gwiazdki. Dlaczego ludzie na ciebie czekają? Zapytał gwiazdy. Bo symbolizuje początek Wigilii, odpowiedziała. To czas, kiedy wszyscy jednoczą się przy stole i otwierają swoje serca. Lumek zajrzał przez okno do kolejnego domu. Zauważył puste nakrycie przy stole. Dlaczego tutaj nikt nie siedzi? Spytał. To miejsce dla niespodziewanego gościa, odpowiedział chłopiec. Może ktoś potrzebuje pomocy albo schronienia? Jakie to piękne! Zachwycił się Lumek. Na stole zauważył różnorodne dania. Barszcz z uszkami, karpia, pierogi. Dlaczego nie ma tu mięsa? Zapytał. Bo to Wigilia, dzień oczekiwania, wyjaśniła babcia. Post pomaga nam skupić się na duchowym znaczeniu świąt. Lumek, mając już w rękach wszystkie symbole, wyruszył w podróż powrotną. Zanim jednak wrócił do nieba, postanowił odwiedzić jeszcze jedno miejsce. Zimowy las, w którym każdy symbol łączył się w jedną, magiczną całość. Podróż przez las była pełna niezwykłych widoków. Śnieg lśnił w blasku księżyca, a w powietrzu unosił się zapach igliwia i świeżego powietrza.
Drzewa były pokryte szronem, a na gałęziach wisiały maleńkie kryształki lodu, które odbijały światło niczym miniaturowe gwiazdy. Lumek leciał powoli, podziwiając to zimowe piękno, kiedy zauważył coś niezwykłego. Na jednym z drzew wisiał wielki złoty dzwonek. Zbliżył się do niego, a dźwięk dzwonka niósł się w powietrzu, jakby wyznaczał rytm całej przyrody. „Dlaczego dzwonisz?” zapytał Lumek. „Jestem dzwonem pokoju”, odpowiedział dzwonek, a jego dźwięk rozbrzmiał w sercu aniołka. Moim zadaniem jest ogłaszać, że w święta przychodzi pokój i miłość. Moje dźwięki przypominają, że powinniśmy dążyć do zgody i radości w sercu. Lumek uśmiechnął się i poleciał dalej, mijając radośnie śpiewające ptaki, które mimo zimy znajdowały w tym czasie szczególne piękno. Po chwili dotarł do polany, gdzie stał ogromny śnieżny krzyż, błyszczący w blasku pełni. Krzyż symbolizował nie tylko wiarę, ale także poświęcenie. „Krzyżu, co symbolizujesz?” zapytał Lumek. „Jestem symbolem miłości, która przetrwała wszystkie trudności”, odpowiedział krzyż, a z jego podstawy zaczęły rosnąć niewielkie białe kwiaty, które w mroźnym otoczeniu wyglądały jak promienie światła. Przypominam o miłości Jezusa, który ofiarował swoje życie, byśmy mogli żyć w pokoju. Lumek, zafascynowany tymi słowami, pomyślał, że teraz wszystko zaczyna mieć sens. Święta to nie tylko czas radości, ale także moment na refleksję, na zrozumienie, czym jest prawdziwa miłość, pokój i nadzieja.